Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Minecrafta. Już wam włączę ekran. Mam ekran. Dobra. I jak widzicie, tutaj wam się film aż rok temu i aż trzy tysiące sto wyświetleń. Aż, aż rok temu filmik gram w Minecraft był bardzo, jest bardzo popularny. Więc dzisiaj sobie go powtórzymy, ale part dwa. I nazwiemy go Kasperciowice. Kasperciowice. Oczywiście cheaty nie włączamy. Klikamy stwórz. Albo włączymy sobie coś. Paczki danych, zasady gry. I tylko jedno, tylko jedno włączymy sobie. Czyli najlepszy zachowaj ekwipunek po śmierci. Stwórz nowy świat. Jakby i stworzyliśmy świat. Stworzyliśmy świat, ja wam to tak przyciszę dźwięki. Chyba mnie za bardzo słyszycie. O, siemano jestem. I widzicie, to mój nowy skin. Ja pelerynę schowam. Peleryna wyłączona. To to mój nowy skinek. Tak jak tutaj moje nowe logo. Więc dobra, tutaj się zrespiliśmy na tym biomie. Jak widzicie, Kasperciowice zostały zbanowane. Ale widzowie, Kasperciowice mogą być jakby odbanowane. Kasperciowice zostaną odbanowane, jak będzie po tym filmie chociaż jeden like. Jak będzie jeden like pod tym filmem, no to, no to Kasperciowice, Kasper, Ka, Kasperciowice zostaną odbanowane. Okej, widzowie, już jesteśmy. Jak będzie jeden łapkę, łapka pod tym filmem, no to Kacperowice zostaną odbanowane. I, i ja, a ja napiszę do właściciela Kacperowic. O, już tutaj widać żelazo. I miedź, miedź, węgiel, węgiel. Stworzymy sobie od razu cyk, kilofik.
Crafting zbierzemy. Okej, widzowie. Idziemy już tam... A nie, bo to jest ten, po, powierzchnia. No. Dawaj, Creeper. Jezus. No Jezu, jeszcze ten... Jeszcze ten ziemniak nie zdedał? Sześć, siedem, osiem. Jeden, dwa, trzy. Cyk, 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 cyk. Co ja zrobiłem? Zrobiłem dwie motyki. Chciałem jedną zrobić motykę. Bo, bo wiecie, jak się znajdzie wioskę, no to można. No jakim ja jestem dzbanem? Co ja, widzowie, robię? Teraz się nie dam nabrać. Nie no, ale chociaż mam zapasowe. <laughs> Zapasowe mam chociaż. <laughs> Zapasowe, widzowie, mamy. Dobra. Teraz trzeba jakieś budulce. Mamy jakieś budulce. Trzeba zrobić tutaj taki mosteczek. Cyk. Napiszcie w komentarzach, czy Kasperowice są fajne. Pal się! U, ale go knokałem! Dobra, o tam jest niżej wungiel. Trochę sobie monitor przesunę w moją stronę. O, tu jest wungla, ty! O Jezu, <laughs> jak te shortsy! Nie no, w tych shortach jest takie rel. Takie rel w tych shortsach jest. Że <laughs> miliard węgla. <laughs> O Jezus. Czy tam było żelazo? No i teraz gdzie to było? Teraz gdzie to było, widzowie, powiedzcie mi. O dobra, to było tu. Albo?
O, dobra! <laughs> Dobra, już mamy od razu żelazko. Żelazko do prania naczyń. Co ja powiedziałem? Do, do prania naczyń, oho, chyba tutaj zdedam. O kurde. No co? Ej, widzieliście to? Ja pierdzielę. Czy wy to widzieliście? Ale bak. Nie no. Przez tego zombiaka straciłem deski. Deski przez tego zombiaka straciłem. No, fajny ząbek, nie? Napiszcie w komentarzach. A, ale pan ziemniak. No i kolejne żelazko. I masz, mam już osiem żelaza. Aha! I w ogóle mam tego te, te, teksturpaka, widzowie. Nie wiem, po co mam tyle teksturpaków. No tego teksturpaka na mini items, widzowie. Zapomniałem o tym. Jeden. Dobra, to jest crafting. My Polak się boi. Tutaj pięć. I tu pięć. Tutaj cztery i tutaj cztery. A tu jest ciemno. Jak murzyn. Ja już nie chcę powtórzyć te, te, tego baga, nie? Ja pierdol! No, no, <laughs> muszę tak dedać cały czas, widzowie. No już trzy dedy mam już. A ten serwer nawet nie ma, kurde, z piętnaście minut pewnie. Albo i ma. Okej. Okay. Teraz mniej straciłem H P. A tam coś jest. Aha, ja tu byłem. Właśnie. Oj, żelazo.
Cztery i tu cztery. To se skraftuję kilof. Może nie skraftuję kilofa przez niego. No co za... Jeszcze nie mogę ustawić spawn pointa. No kurde. Ej, ja chyba pierwszy raz... Nie, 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 ja nie przeklnąłem pierwszy raz na odcinku. O, to, to się mi więcej zdarzyło. To się mi więcej przekląć zdarzyło. Wpier... Mam żelazny kilof. Mam żelazny kilof już. Więc mogę wykopać... A sobie tu zrobię schody. A czemu? Ja tu mam crafting. Ej, gdzie ja jestem? A dobra, to w tym miejscu. Kurde. Dobra. Zrobiłem. Na klatę nie starczy, bo na klatę trzeba mieć osiem chyba. Tak, osiem. No to mi starczy na spodnie nie, bo na spodnie trzeba mieć siedem, tak? Mam pięć, sześć, siedem, tak, trzy, siedem. Skraftuję hełm. Teraz wyglądam lepiej. Prawdziwy. Kurde, ja go skryta walnąć nie mogę. Uuu, uu, ja muszę rzeczy, rzeczy wziąć. Kur... Ja pierdolę. A jedno widzowie, przepraszam, że ja przeklinam, ale czasami się zdarzy przekląć. Bo ja nie jestem taki bez przekleństw. Uuu. Osiem to nawet sporo. Aha, ślepy zaułek.
Kurde, szkoda. Żelazo, co jest? Dobra, dobra, już. Tylko błagam, nie mogę dednąć. Mogę tylko dednąć. A ich jest więcej? Czy już koniec? Pajączek <laughs> na hita. No jak sk no jak skryta, to na hita. Łocie panie, ile tego jest? Łocie panie! Już mamy dwanaście żelaza. Już piętnaście. O kurde. Nawet fajny lucik. Skryta, skryta, skryta. O kurde. Ja, dlaczego ja atakuję niewinnych nietoperzy? Przecież oni nic nie robią. Przecież nietoperze są dobrzy. <laughs> Okej, dwadzieścia cztery żelaza. To jest mega mało. Mega mało to jest żelaza. Mega mało żelaza. O, tam jest jeszcze żelazo. Ja nie wiem, po co ja tym żelaznym kilofem kopię. Ja właśnie nie wiem. Jestem jakiś chiński. No co ja robię? Ja pierdzielę. Specjalnie kopię tym żelaznym kilofem, czy co? Jestem jakimś, nie wiem, jestem jak... Ja, jak ja nie jestem, kurde, graczem Minecrafta. Z- Zaraz cały secik będzie i przechodzimy Minecrafta. Jakby były diamenty, ja jestem ślepy, to by był wstyd. Właśnie tutaj szukam diamentów. Aha. To ja co za kurde. To patrz, jak się mądrzą, kurde. Że, że umrze. Ja umrę. A kurde się sami boją jakichś kurde kotów.
Ej, właśnie! Ej, to, to jest widzowie nielogiczne. Minecraft jest, jest nielogiczny, bo koty się, się nas boją, co nie? Bo, bo na survivalu od nas uciekają koty. A patrzcie na to, że, że creeper, creepery do, do nas przychodzą, jakby byli źli, co nie? A kurde, to jest jakby nielogiczne, bo, bo creepery się boją kotów, a ko-, koty się boją nas. No logic, bro. No logic. No ja pierdzielę! Nie no, ja muszę, kurde, to muszę ustawić spawn pointa. Mam crafting, to od razu skraftuję wiaderko z wodą. I sobie od razu sk-, skraftuję klatę. O, teraz wyglądamy g-, groźnie, widzowie. Gdzie ja? Dobra, tam jest moja buda. Dla psieska oczywiście. Ale boli, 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 boli. Dobra, tutaj. O dobra, jestem w tym miejscu. Proszę ciebie. Okej, jeszcze mam jak, jeszcze mam jakiś blok. No co? Okej, widzowie, to było na tyle z pier-, pierwszej części Minecrafta, znaczy w drugiej, bo jeszcze grałem rok temu, ale pa pa!